Cześć, witajcie, z tej strony Poprawny Polak, a to kolejny odcinek z mojej serii Q&A, czyli pytania i odpowiedzi. W dzisiejszym odcinku odpowiem na raz, dwa, trzy, osiem pytań zadanych pod poprzednimi dwoma odcinkami, czyli odcinkiem 5a i 5b. Mogę dzisiaj brzmieć trochę inaczej, nie dlatego, że jestem chory, czy zmienił mi się bardzo głos od, nie wiem, od poprzedniego tygodnia, tylko po prostu jest dosyć późno, w związku z czym mówię cicho. Oczywiście możecie sobie podgłośnić nagranie, więc nie będzie słychać mnie ciszej wtedy niż zwykle, po prostu jednak mogę mieć trochę inny ton głosu, kiedy staram się mówić po cichu. Okej, a więc pierwsze pytanie, na które odpowiem, zadał Let's Play Us i pyta się, jaki mam mikrofon. No otóż, drogi użytkowniku, mój mikrofon to Samson Go Mic. Możesz zobaczyć na moim kanale filmik, który porównuje jakość mojego starego, byle jakiego mikrofonu firmy Krzak z mikrofonem Samson Go Mic. Nie pamiętam już, ile za niego zapłaciłem, ale to nie były jakieś krocie i moim zdaniem zdecydowanie warto. Trzyma się bardzo dobrze, żadnych śladów zużycia na razie nie widzę, mimo że używam go już chyba z rok, czy może pół roku, coś takiego. Jakość jest moim zdaniem, póki nie chcesz być, nie wiem, jakimś profesjonalnym podcasterem czy coś, moim zdaniem nie potrzebujesz w ogóle lepszej jakości dźwięku niż ta, którą zapewnia Samson Go Mic. I bardzo, bardzo gorąco polecam ten mikrofon. Malutki, łatwy w użyciu, podłączasz i działa tak naprawdę i bardzo dobrej jakości, jak na tą cenę, jak na ten rozmiar. Bardzo fajnie wygląda przy okazji. I kolejne pytanie zadał Paluszek Beskidzki. Myślę, że to nie jest prawdziwe imię i nazwisko tego użytkownika, ale mogę się mylić. Spytał się, czy lubię swoich nauczycieli. Otóż, drogi Paluszku Beskidzki, nie wiem, skąd się wzięła ta nazwa, czy to jest jakiś rodzaj, nie wiem, czy to jest jakiś przysmak z Beskid, z Beskid, z Beskidu? Chyba Beskidu się mówi, czy też nie, tak czy inaczej. Odpowiem na twoje pytanie mniej więcej twierdząco. Większość z moich nauczycieli lubię. I no tak, mogę tak naprawdę szczerze powiedzieć, co za różnica. Moim ulubionym nauczycielem jest jeden z nauczycieli od matematyki, który uczy w moim liceum i uczy moją klasę. Jest on moim zdaniem najlepszy w tym, co robi i przy okazji jest bardzo sympatyczny. Lubię też drugiego nauczyciela od matematyki, który także ma czasem z nami lekcje. Lubię panią od angielskiego, która prowadzi kółko, na które chodzę. Lubię pana od angielskiego, który prowadzi lekcje mojej klasy, mojej grupy. Wiadomo, że w klasach jest podział na grupy, chyba w większości szkół w Polsce. I jeśli chodzi o przedmioty językowe, w większości przypadków. I no jestem oczywiście w lepszej grupie z angielskiego. Są ludzie, którzy mówią, ej, nie mówcie lepsza grupa, nie mówcie gorsza grupa, bo coś tam, coś tam. No sorry. Jesteśmy podzieleni na takiej zasadzie, że piszemy test i kto lepiej napisze test, dostanie się do lepszej grupy, kto gorzej do gorszej grupy.
Znaczy, sorry, kto lepiej do pierwszej grupy, kto gorzej do drugiej grupy. I ja, mówiąc, że jestem w lepszej grupie, nie uważam się automatycznie za lepsze osoby niż te, które chodzą do drugiej grupy, ale uważam się za lepsze osoby od nich z angielskiego i właśnie powinienem być lepszy od nich z angielskiego, skoro napisałem lepiej test. Test powinien działać tak, że lepsze osoby piszą go lepiej, w związku z tym, jeśli test działał poprawnie, to w mojej grupie są lepsze osoby z angielskiego, w związku z czym jest to lepsza grupa, tak? I nie ma w tym nic krzywdzącego. Gdybym był w gorszej grupie z jakiegokolwiek przedmiotu, w którym jest podział na grupy, no jeszcze nigdy nie byłem, to nie czułbym się naprawdę... Nie, sorry, byłem na początku tego roku szkolnego w gorszej grupie z informatyki, ale się przepisałem do lepszej, bo było trochę za łatwo, jednak się okazało. No i nie czułem się ani przez chwilę jakoś dyskryminowany, tłamszony czy krzywdzony tym, że jestem w gorszej grupie, bo to była po prostu szczera prawda. No dobrze, tak czy inaczej to była taka trochę dygresja, no nawet nie trochę, to była potężna, nie wiem, 3-4 minutowa dygresja. Tak czy inaczej, generalnie swoich nauczycieli lubię. Nie wiem, czy jest jakiś koleś, na którego sobie patrzę i sobie myślę, kurde, jak ja go nie lubię, szkoda, że on tu znowu przyszedł. Szczerze mówiąc, nie przychodzi mi teraz żadna taka osoba do głowy. Jest kilku nauczycieli, co do których mam dosyć neutralne odczucia. Jest kilku nauczycieli, których stylu nauczania zdecydowanie nie lubię, nie popieram i moim zdaniem jest złe. Natomiast jako ludzi, nie patrząc na to, jak oni uczą, też nie są jacyś niesympatyczni, nie mogę się do nich przyczepić, więc mam szczęście chodzić do szkoły, w której są nauczyciele, którzy przypadli mi w miarę do gustu. No dobrze, i kolejne pytanie użytkownika pierwszego, czyli Let's Players, pyta się, który jesteś na filmie Blowa? No i muszę powiedzieć, że tym pytaniem po prostu zabiłeś mnie, nie mam bladego pojęcia, o co chodzi. Wiem, że Blow to jest jakiś youtuber i chyba nagrywa filmiki o Minecrafcie, ale nie mam bladego pojęcia, o co chodzi w tym pytaniu i byłbym wdzięczny, gdybyś to wytłumaczył, bo zaciekawiłeś mnie troszkę. Troszeczkę, ale jednak. No i kolejne pytanie od użytkownika Polski Cwaniak TV. Polski Cwaniak pyta się, czy chciałbyś mieć brata albo siostrę? No tak, czyli mówiłem już kiedyś, że jestem jedynakiem, pewnie nawet kilka razy. I muszę ci powiedzieć, że nie, że gdybym miał teraz sobie wyobrazić, że kurczę, no nagle pojawia się jakaś siostra czy brat, no nie wiem, no nie byłbym jakoś szczególnie zadowolony z tego powodu. Nie wiem, czy byłbym smutny, raczej nie byłbym smutny. Ale generalnie, jeśli mógłbym zdecydować tak po prostu, to nie chciałbym. Pasuje mi tak, jak jest i szczerze mówiąc, myślę, że gdybym miał rodzeństwo, to z pewnością w życiu za nic bym ich nie oddał i nie usunął z tego świata, nawet gdyby byli czasem wkurzający. Tak myślę, ale chwilowo jestem przyzwyczajony do tej sytuacji, w której jestem. I jest dobrze, jest spoko. Więc szczerze mówiąc nie ubolewam nad faktem, że jestem jedynakiem i to będzie ostateczna odpowiedź na to pytanie. No i dalej znowu Paluszek Beskidzki pyta się tym razem, czy oglądasz bajki.
Nie wiem, jak można zdefiniować bajkę. Najprawdopodobniej to, co większości ludzi kojarzy się z bajkami, to takich rzeczy nie oglądam. Natomiast jeśli bajką można nazwać let's playa, albo bajką można nazwać jakiś, powiedzmy, animowaną serię na YouTubie, no to oglądam. Zdarza mi się oglądać bajki. Jeśli chodzi o animowane serie na YouTubie, to oglądałem jakiś czas temu taką serię no, Battlefield Friends. To jest dosyć naprawdę popularne i tych samych twórców 36 odcinków z serii Doraleous and Associates. No i to można pewnie nazwać z powodzeniem bajkami, a więc no, jak widać, zdarza mi się. Ale generalnie <laughs> głównie zajmuję się matematyką i ostatnio graniem w FIFA i w prawdziwą piłkę, korzystając z tego, że jeszcze nie ma śniegu w moim mieście. No dobrze. I kolejne pytanie użytkownika Wojciech W. Pierwszy z dwóch. Wojciech W. Na początku spytał się, czy twój hajs z YouTube'a to jakieś większe pieniądze, czy jakieś marne grosze. No ja ci powiem tak, jestem nastolatkiem, szesnastolatkiem, który no w inny sposób raczej na razie nie umie zarobić i nie jest w stanie. Więc tak, to są dla mnie jakieś większe pieniądze. Ja przez 2 lata bodajże już zarabiam na filmikach na YouTubie. No i oczywiście to są dla osoby w moim wieku duże pieniądze. Duże w sensie nie takie naprawdę duże. Nie byłyby duże dla jakiegoś rozpuszczonego, przeciętnego dzieciaka jakiejś bogatej rodziny z Polski. Ale dla mnie to są duże pieniądze, jestem obiektywny i jak sobie myślę, jakie są w tej chwili moje potrzeby, jeśli chodzi o wydawanie pieniędzy, no to chciałbym sobie od czasu do czasu kupić jakieś ubranie, to dosyć rzadko szczerze mówiąc, albo jakąś grę komputerową, albo jakąś książkę, to częściej nawet, znaczy nie częściej niż grę, tylko częściej niż ubranie. To patrząc na takie pojedyncze wydatki, to te pieniądze są dla mnie duże. Marnymi groszami bym ich nie nazwał, ale wyżyć z tego by się nie dało zdecydowanie. Z tego, co ja zarobiłem przez te 2 lata, to pożyć można by nie wiem ile czasu, ale z pewnością dużo, dużo krócej. No nie wiem, nie chcę wam dokładnie mówić, ile zarobiłem, ale nie są to marne grosze. Dla mnie to są większe pieniądze, a dla osoby, która chciałaby być samodzielna, to zdecydowanie byłyby grosze. Zdecydowanie, tak totalnie. Pewnie bardzo mało pieniędzy. I nie dałyby one jakiejś realnej szansy na przetrwanie gdziekolwiek, tylko za nie. No dobrze. I kolejne pytanie od użytkownika Wojciech W. Jesteś na jakimś profilu czy ogólniak, jeśli chodzi o szkołę? No i liceum, do którego chodzę, nazywa się Liceum Ogólnokształcące. Natomiast moja klasa jest z profilem matematycznym. I ja szczerze mówiąc nie orientuję się do końca w działaniu w podziale liceów polskich. I I w związku z tym nie wiem, czy jest coś takiego jak... Wydaje mi się, że jest coś takiego jak liceum profilowane faktycznie i że to jest coś innego niż liceum ogólnokształcące, nawet jeśli ma profilowane klasy. Więc jeśli tak, to jestem w liceum ogólnokształcącym w klasie o profilu matematycznym. Tak odpowiem i myślę, że jeśli jesteś zorientowany w temacie, to ci tak naprawdę umożliwia poznanie odpowiedzi na twoje pytanie. No i przejdźmy do ostatniego pytania na dziś. Sneak up, sneak, sneaky up, nie wiem, jak to przeczytać, pewnie sneak, pyta się, najpierw się spytał, czy lubię koszykówkę. Mój drogi, koszykówkę lubię. Jestem generalnie osobą, która lubi większość sportów <laughs> mających coś wspólnego z jakąkolwiek piłką. Lubię, no piłka nożna jest the best. W siatkówkę też lubię pograć, mimo że robię to tylko na WF-ach i w innych okazjach, przy innych okazjach jednak wybieram inne sporty, ale jest spoko. Ping-ponga, czyli tenis stołowy też lubię. Jeśli chodzi o sporty z piłkami, kiedyś grałem trochę w tenisa, ale to trwało krótko, bo wykazałem totalne antytalent wykazałem do tenisa. Natomiast jeśli chodzi o koszykówkę, to jest chyba mój drugi ulubiony sport po piłce nożnej. Nie jestem do końca pewien. No, ping-pong w zasadzie, no nie wiem, słuchaj. Sprawa wygląda tak, że na WF-ach w mojej klasie praktycznie w ogóle w kosza nie gramy. Ubolewam. W podstawówce grałem głównie w kosza i w unihokeja. I pamiętam, że w kosza jak przyszedłem do gimnazjum, byłem drugą najlepszą osobą z klasy, co było dosyć dużym wyczynem. W piłkę byłem trzeci, jak przyszedłem, albo czwarty i w inne sporty jakoś podobnie, ale w kosza byłem drugi i było bardzo fajnie. Natomiast w gimnazjum nie grałem w kosza, mój skill spadł i nie jestem już koksem w kosza, zdecydowanie nie jestem koksem. Na SKS w gimnazjum nie chodziłem, koszykarski i teraz w tym sporcie jestem takim przeciętnym człowiekiem. Natomiast jeśli chodzi o to, czy lubię kosza, to zdecydowanie lubię. Gra z jakimiś takimi ludźmi, którzy naprawdę dużo w to grają, nie sprawiłaby mi pewnie przyjemności, bo po prostu byliby totalnie poza moim zasięgiem. Wydaje mi się, że z piłką nożną jest troszkę inaczej jednak, że jakaś taka słabsza osoba może czerpać więcej przyjemności z rozgrywki nawet z osobami lepszymi niż w przypadku koszykówki, ale mogę się mylić, bo w kosza dużo nie grałem, nie mam doświadczenia w takich sprawach. Kolejne pytanie mogę skwitować krótkim nie. A i to było pytanie, czy jesz mydło? No nie, nie jem mydła. I kolejne pytanie, czy mówi się pomarańcz czy pomarańcza? A więc za chwilę muszę sobie przypomnieć, poczekajcie. Pomarańcz to jest barwa, z tego co pamiętam, kolor, a pomarańcza to jest owoc. Jestem prawie pewien, że tak to wygląda. A więc mówi się i tak, i tak, w zależności od tego, o co nam chodzi. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem, ale chyba mam rację. Pomarańcza zdaje mi się, że to jest owoc, a pomarańcz to kolor, czyli barwa pomarańczowa.
Swoją drogą, ja tak zamieniam te słowa kolor i barwa, nie mam bladego pojęcia, czym się różni kolor od barwy. Kiedyś w podstawówce była jakaś plota, że barwa może być czarna albo biała, a kolor to jest każdy inny odcień czy coś, ale słuchajcie, to jest chyba jakaś taka dziwna, głupia plota z podstawówki i pewnie to nieprawda, więc nie wiem, czym się różni barwa od koloru i to jest pytanie do was. A tymczasem będę już kończył to Q&A, ponieważ odpowiedziałem na wszystkie pytania, które nie powtarzały się, to znaczy, które nie były już, na które odpowiedź nie była już udzielana przeze mnie w poprzednich odcinkach i które nie zawierały pytania o coś, na co zdecydowanie nie chciałbym się wypowiadać. Znaczy, to zdanie nie było poprawne gramatycznie, ale już to pominę w tej chwili, żeby się nie powtarzać. No dobrze, moi drodzy, a więc zadawajcie kolejne pytania pod tym filmikiem. Dziękuję wam wszystkim bardzo za uwagę oraz za nadesłanie poprzednich pytań. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, oglądajcie. Pozdrawiam was wszystkich bardzo, ale to bardzo serdecznie i do usłyszenia przy najbliższej okazji. Cześć!